No. Spożywanie substancji przedstawionych w tym filmie live może być szkodliwe, pamiętajcie, nie? Może być. <gasps> Pralnia jest.
Mountain Dew.
Hindi mo yan.
Anong Coke?
Pralnia. Oj, tutaj. O, lo, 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 lo. O, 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 o.
Up, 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 up.
Dance?
Yeah, na.
He's dancing, nie?
Yeah. No problem. Aso, wag lang yan. Wala problema yan.
Pana.
Hindi, wala problema.
<laughs> Pani się śmieje.
To, kuha ka na, to. Sige. Hindi, huwag ka na kuman dyan.
Także widzicie, chłopacy trochę się zmęczył. No trochę tak, ale trzyma, trzyma jeszcze się, kolegi się trzyma. No wiecie, w tych warunkach czasem,
Okay na, okay na.
no to papierosek.
Sige, okay na. Okay, go na, go na, go.
Go ahead, go ahead.
Go ahead, go ahead.
Nie.
Eh, sige, oh, yun.
Widzicie, taki męczybuła, nie?
Sit, kuha ka, ano tawag ito? Kasi sit down, tawag ito.
Spity i oni mówią mu, żeby już poszedł, a on jeszcze, nie?
Sit down, hindi pa upo eh. Tayo. Marines.
Standing, standing.
Standing, okay.
6'4 daw. Labas ending.
Waalaikumsalam. Apa kabar, Siarono?
<laughs> 6'4 labas ending ngayon.
Ah. Ayun na, ayun na.
O, be careful! O, lo, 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 lo.
No,
Także widzicie, dlatego spożywanie substancji przedstawionych w tym filmie live może być szkodliwe dla twojego zdrowia. Miejmy nadzieję, że trafi do domu.